Cześć wszystkim. Dzisiaj robimy bardzo prosty przepis. Są to ciasteczka maślane. Ale ciasteczka maślane mają to do siebie, że wszystkie dodatki można praktycznie w nie włożyć. Więc tam, wiecie, na koniec ciasteczka maślane można zjeść z owocami, z różnymi kremami i tak dalej, i tak dalej. Tak wyglądają na przepisie. One są z posypką, ale my robimy dzisiaj z kremem czekoladowym. Mniam.
I owocami.
Tak, jeszcze tam dodamy owoce, jeżeli nam wszystko dobrze pójdzie. Więc tak, w przepisie są, my dajemy na 70, na tak, 75 sztuk podamy Wam na ciasto. To jest tak, 250 gram mąki, tej takiej najzwyklejszej, 125 gram masła, 100 gram cukru, jedno jajko. I teraz tak, skoro, znaczy tam wiecie, albo robicie pół łyżki rumu, dodajecie, albo pół opakowania cukru waniliowego. My tam bierzemy dzisiaj cukier waniliowy. Dobrze, teraz tak. Starta skórka i sok z jednej połówki, z połówki cytryny. I tam szczypta cynamonu.
Można zamienić na kakao.
Tak, tak. Jeżeli robicie z kremem czekoladowym. Tam do dekoracji, żeby te ciasteczka maślane się pięknie mieniły, można również użyć jednego żółtka, jakichś kolorowych posypek, cukru lodowego i siekanych migdałów. Ale my robimy inaczej. Zaczynamy od położenia na stole stolnicy i następnie odsiane już, odpowiednia ilość mąki, trzeba ją przesiać. Przesiewamy. Więc robimy w tej mące dołek. Proszę. I dodajemy do niego jedno jajko. Teraz do tego dołeczka wsypujemy cukier waniliowy. Teraz połówka cytryny i ścieramy skórkę.
Startą skórkę.
Po starciu skórki dodajemy jeszcze jej sok, szczypta cynamonu,
I kakao. Znaczy tak kto woli.
cukier i masło. Teraz wszystko zagniatamy na gładkie ciasto. Uformowane ciasto wkładamy, formujemy je w kuleczkę, w kulkę i wkładamy na minimum 30 minut do chłodnego miejsca, czyli lodówki. Po 30 minutach mamy ciasto, które trzeba rozpakować już z folii spożywczej. O! I wygląda tak. Żeby ciasto nie przyklejało się do stolnicy, trzeba je troszeczkę posypać, ją, stolnicę. I zostawiamy jeszcze trochę mąki potem na wałek. I teraz czas rozwałkować nasze ciasto do grubości około 5 mm. O.
Tak, centymetrów.
Trochę mąki, tak jak wcześniej przed chwilą mówiłam, sypiemy również na wałek. O, można tak rozprowadzić.
Teraz mamy już rozwałkowane ciasto i możemy zabrać się za wycinanie.
Obojętnie jaki kształt foremki. Pierwsze ciastko jest już z nami. Ciasteczka układamy na wyłożonej papierem do pieczenia blasze, choć może być to też blacha nasmarowana jakimś tłuszczem, czyli masłem bądź margaryną.
Blaszę. Olejem.
<laughs> Się nie wiem, kto puka.
Co?
Się nie myślałam, kto puka. I teraz po zrobieniu ciasteczek trzeba rozgrzać piekarnik do temperatury od 200 do 225 stopni Celsjusza.
I pieczemy to 10 minut w piekarniku.
Należy do uzyskania złocistego koloru. Ciasteczka są gotowe. Wyglądają tak. Smakują naprawdę przepysznie, bo próbowałam już jednego. I po ostygnięciu każdy ozdabia według gustu, według smaku. My dzisiaj wybieramy gorącą czekoladę i krem tortowy. Smacznego!
Smacznego!
Choineczka!